Witamy w Galerii Sztuki Muzycznej i Obrazu w Chorzowie. Dzisiaj gościmy Adama Czerwińskiego, znanego polskiego perkusistę jazzowego. Moje pierwsze pytanie, Adam, jak to się stało, że przy tym twoim nawale obowiązków związanych z trasami koncertowymi, bo grasz i z topowymi muzykami światowymi i polskimi, znalazłeś czas na to, żeby założyć wytwórnię i to jeszcze tak nietypową?
Trudno powiedzieć, nie pamiętam już w tej chwili momentu, kiedy mi to przyszło do głowy, ale ja mam mnóstwo szalonych pomysłów zawsze i lubię, jak coś się dzieje nowego. No generalnie ja bardzo dużo nagrywałem w trakcie swojej kariery. Nagrałem ponad 100 płyt jako sideman i sporo jako lider. No i po latach jeżdżenia, grania, w momencie założenia swojego własnego zespołu myślałem, w jaki sposób to usankcjonować. Mówię o wydawnictwie. No i wymyśliłem, że trzeba założyć firmę i trzeba zacząć działać. A później, ponieważ wiemy, w jakim momencie są winyle, płyty winylowe, że to wszystko wraca. W tym roku już mamy pierwszy rok, kiedy sprzedaż winyli przewyższyła sprzedaż CD w Ameryce. Pomyślałem, że byłoby fajnie wskrzesić tego ducha i pójść w tym kierunku. No i tak to się zaczęło.
Jedna z płyt, która zresztą już podobno nakład wyprzedany, In a Sentimental Mood, którą nagrałeś z Wojciechem Karolakiem, dostała nominację do najlepszego nagrania wydawnictwa na świecie, tak? Jakby chciałbym, co to za nagroda i...
Tak, to bardzo ciekawa historia. Nie wiem, jak to się stało. Są takie targi audio w Denver, w Colorado, największe w Ameryce, i tam ludzie, którzy piszą o sprzęcie hi-fi oraz o muzyce, ustanowili takie nagrody. Generalnie to były nagrody w kategoriach sprzętowych.
Mhm.
Wzmacniacze, głośniki itd., itd., ale była też kategoria Best Audiophile Recording i 4 nominowane płyty, wśród nich znalazła się ta. W towarzystwie Shirley Horn. Jestem bardzo dumny.
Wow. To nie mógłbym nie zapytać o kuchnię, o produkcję, bo ty jesteś producentem tych nagrań. Ja chciałbym, żebyś kilka zdań powiedział do tego.
Długo by opowiadać, bo to naprawdę historyczne nagranie było. Począwszy od namawiania Wojtka, który jest leniem śmierdzącym i żeby go zaciągnąć do zrobienia czegokolwiek, to trzeba mieć naprawdę dużo energii, ale ponieważ się znamy 30 lat, lubimy i znam sposoby, więc udało mi się zaciągnąć go do studia i postanowiłem, że to będzie nagranie takie zupełnie od początku do końca audiofilskie, czyli na szeroką taśmę, stare mikrofony lampowe, wstęgowe, Żadnej postprodukcji, żadnego cięcia, kombinowania i tym podobnych zabiegów. No i tak też zrobiliśmy. Uważam, że efekt jest naprawdę fenomenalny. Zresztą ta płyta, dowiaduję się, w wielu miejscach już jest tak zwaną płytą referencyjną. W wielu sklepach sprzedających topowe sprzęty, między innymi w Anglii, w Stanach, w Dubaju, czy też w Japonii. Tą płytę się puszcza jako przykład.
A jaka jest twoja wizja jazzu, to znaczy w kontekście twojej wytwórni? Bo wiadomo, że są wytwórnie, które stawiają na pewne niszowe kierunki, na odkrywanie, natomiast ja słuchając twoich płyt muszę przyznać, że to jest taka muzyka bardzo wysokiej jakości, ale też bardzo dobrze się ją słucha z ludźmi, którzy na co dzień na przykład jazzu nie słuchają, więc chciałbym, żebyś parę zdań opowiedział o tym, jaką miałeś koncepcję właśnie w kontekście muzyki, w obszaru, w którym funkcjonujesz.
Ja myślę, że ja jestem kontynuatorem takiej myśli świętej pamięci Jarka Śmietany, z którym miałem przyjemność pracować przez długie, długie lata, który twierdził, zresztą uknął takie powiedzenie, jazz z ludzką twarzą. Czyli taki jazz, który dociera do wszystkich, nie trzeba być jakimś wyrobionym słuchaczem. Zresztą z tym wyrobieniem to też różnie to bywa. Generalnie to polega na jakimś snobizmie, zwłaszcza w przypadku krytyków muzycznych, który jak mu się zgadza, umie policzyć do czterech, to znaczy, że to jest słaba muzyka, a jak mu się coś nie zgadza, to znaczy, że to jest coś odkrywczego.
Mhm.
Odkrywcza muzyka w jazzie to była w latach 60., Ornette Coleman i tak dalej. Natomiast co do reszty, zresztą nie będę rozwijał tematu, żeby się nie narażać kolegom muzykom. Dla mnie w muzyce musi się wszystko zgadzać, musi być wszystkim pierwotne i najbardziej istotne elementy, czyli groove, rytm. Przecież muzyka jazz to była muzyka do tańca.
Tak.
Jeśli nie możesz sobie potupać, ani cię to nie kręci, to to już nie jest jazz, to jest nie wiadomo co. Według mnie.
Mhm.
Także ja wiem, jestem troszeczkę ortodoksyjny i troszeczkę tradycjonalistą, ale jestem z tego dumny i uważam, że zresztą dużo gram koncertów i mam na sumieniu w sensie pozytywnym mnóstwo nawiedzonych duszyczek, które nigdy w życiu, tak jak powiedziałeś, jazzu nie słuchały, a po koncercie okazało się, że to jest właśnie ta muzyka, którą chcieliby słuchać.
Nie słucham. Tak.
Także
Ja myślę, że to ja jestem słuchaczem, nie jestem muzykiem, ale intuicyjnie też odbieram tą muzykę, więc myślę, że tutaj jest klucz do tego. Jeżeli ktoś po prostu nie ma sensu się wgłębiać w jakieś tam obszary takie.
absolutnie. Nie ma, nie ma. Ja zawsze mówiłem, muzyka dzieli się na dwie kategorie, dobrą i złą. Czy jest to jazz, czy to jest to country, czy muzyka klasyczna, czy cokolwiek innego. Jeśli jest fajnie zrobiona, ze smakiem i cię to kręci, to znaczy, że jest okej.
To zapytam o kolejne wydawnictwo, bo spotykamy się tutaj, żeby dzisiaj wieczorem, żeby w Galerii Sztuki Muzycznej i Obrazu zrealizować premierę twojej najnowszej płyty Krzesimira Dębskiego z takim składem Mabi. Chciałbym, żebyś też poopowiadał coś o tej produkcji.
To jest płyta w zasadzie z gościnnym udziałem Krzesimira Dębskiego, mojego zespołu, który się nazywa MAP, skrót od pierwszych liter naszych imion. Piotrek, przepraszam, Lemańczyk, Marcin Wądołowski i moja skromna osoba. Ponieważ znam się z Krzesimirem od dawien dawna, wielokrotnie współpracowaliśmy ze sobą i często grywamy ze sobą jakieś koncerty, wymyśliłem, żeby w końcu to jakoś usankcjonować i nagrać wspólną płytę. Koncepcja była taka, żeby każdy przyniósł jakieś swoje kompozycje i jakoś żeśmy to poukładali do kupy, za przeproszeniem. Krzesimir, wiadomo, wielkim kompozytorem jest, więc u niego jak z rękawa. Koledzy też przynieśli jakieś utwory, ja też coś tam napisałem, między innymi tytułową kompozycję Grooveoberek. No i tak powstała ta płyta, trochę szalona, bo ona jest naprawdę z różnych kątów poukładana, do tego stopnia, że gramy na przykład, wpadłem na pomysł, bo mieliśmy trochę mało materiału, że nagramy godzinki, taką starą modlitwę kościelną. Nie jesteśmy jacyś przesadnie religijni, ale jest to piękna melodia. I zrobiliśmy piękną wersję akustyczną, nagraną na jeden mikrofon wstęgowy, taką naprawdę audiofilską, trochę free, trochę taką magiczną. No, ludzie to kochają. Wczoraj żeśmy grali w Nidzicy, w kościele, u takiego wspaniałego księdza, który od 30 lat organizuje koncerty. No i słuchajcie, pełen kościół, babcie płakały, sprzedaż płyt, nigdy tyle płyt nie sprzedałem, co <laughs> jazzowych.
Czyli może to jest kierunek.
Może to jest kierunek <laughs> dokładnie.
Mnie się bardzo podoba, gdy właśnie to jest doskonały kanał dystrybucji dobrej muzyki.
Słuchaj, może do Torunia pojadę i tam jakiś, wiesz, deal.
Nie? Nieodkryte obszary, nieodkryte obszary, nieodkryte obszary.
<laughs> Dokładnie.
Jeszcze chciałem, myślę, że warto byłoby zapytać o plany wydawnicze. Najbliższe plany wydawnicze.
W ogóle założenie tej wytwórni, ona powstała niecały rok temu. Założenie było, że w tym roku wydawniczym wydam 6 płyt, wydałem 5, w tej chwili tłoczy się ostatnia z serii. To jest taka moja płyta, którą nagrałem 12 lat temu w Kalifornii z moimi kolegami Larry Goldings, Larry Koonse i Darek Oreszkiewicz. Nazywa się Raindance. Ona się ukazała na CD już jakiś czas temu, ale ponieważ miałem ciągle taśmy i to jest świetny materiał, więc wybrałem Kilka utworów niestety musiałem skrócić, bo tamta płyta ma chyba 57 minut, a na winyl się mieści tylko 40 z hakiem, więc <clears throat> okrojona wersja, więc ona jest w tej chwili w tłoczni.
Mhm.
No mam trochę planów. Mamy świetne nagranie live z Wojtkiem Karolakiem sprzed paru miesięcy. To był koncert w dniu jego urodzin w Radiu Gdańsk. Super produkcja, także na pewno to będę też wydawał. Zachęcony powodzeniem tej płyty. No naprawdę mnóstwo różnych, różnych rzeczy. Mam też, w ogóle zacząłem produkować taśmy. To jest kolejny jakby etap, tego też nikt nie robi w Polsce.
To ciekawy temat.
Więc taśmy takie, tak jak kiedyś drzewiej bywało. I to są pierwsze kopie z taśm masteringowych, czyli najwyższa z możliwych jakości.
Master.
Ciężko mi to mówić jako twórcy winyli, ale to jest jeszcze dużo, dużo dalej, jeśli chodzi o jakość i o piękne brzmienie, bo to jest źródło, tak? W końcu to tak zostało nagrane.
Tak. Tak.
No, dużo się dzieje. Jeżdżę, teraz jestem u was. W ogóle chciałem Państwu powiedzieć, że jestem w naprawdę wybitnym, wspaniałym miejscu i mieście Chorzowie, gdzie pasjonaci stworzyli naprawdę piękny, piękny projekt i edukują ludzi, nawołują do słuchania dobrej muzyki, do słuchania muzyki na dobrym sprzęcie i naprawdę popierajcie, przyjeżdżajcie, bo to są rzadkie inicjatywy warte wsparcia.
Dziękuję bardzo, tym bardziej mam nadzieję, że przyjmiesz zaproszenie na kolejne premiery płyt, bo pomysł jest taki, żeby każda twoja kolejna płyta, która ukaże się w wydawnictwie, które założyłeś, żeby premiera również miała miejsce w Chorzowie. Także serdecznie już zapraszam.
Z wielką przyjemnością, bo ja się tutaj bardzo dobrze czuję. Co prawda jestem dopiero trzeci raz, ale Chorzów jest dla mnie naprawdę wyjątkowym miejscem. Bardzo się rozwinął. Zresztą wiele miejsc w Polsce się rozwinęło, ale tutaj ten rozwój jest jakby oparty o człowieka, tak? Tu się czuje taką dolną inicjatywę i taką fajną atmosferę, a nie wielkomiejskie wyobrażenia i jakieś wybujałe fantazje, które zawsze można zrobić, jak się ma kasy, prawda?
Tak, tak. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję.